Cztery.
Nio.
Blisko, ja już myślałem, że będzie tak straszyć. Ja pingole. Co ja z tym...
<laughs> Dobra, nakręca się. Ja muszę ogarnąć, bo ja ciągle cięcia robię. Lo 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 lo. Trololo. Super jump.
dwieście powiedzmy osiemdziesiąt na M, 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 siedemset dwadzieścia.
Haha. I ja wam i powiem, ile dokładnie na końcu filmu będzie, ile że zrobiłem cięć. Napiszę, bo tam pewnie będzie. No napiszę, zrobię taki ten. I jeśli ktoś obejrzy cały filmik, to będzie wiedział, o co chodzi. No chyba że go nie wrzucę, bo będzie tak... No wiesz. Lipny.
Kochana, kochana, kochana. M, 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 M. O, straszna gra. Kuźwa, nie chcę Dead Space'a.
Dead Space?
No, bo mi tu dead, wpisuje straszna gra i mi wchodzi Dead Space.
<laughs> Jaki defekt. O Jezu. <laughs> Ej!
Co?
Czekaj. <laughs> Poszukujesz st- strasznego zdjęcia?
Co?
Poszukujesz strasznego zdjęcia?
E, moje jest piękne, a nie straszne.
Ale poszukujesz?
No.
To daj Pekina!
<laughs>
No. O lol. Mm. Ale do czego ci te zdjęcie tak na serio?
No bo to ten. Nie no, fabuły nie będę zdradzał, ale... Bo w Saints Row trzy są zombie, nie?
No. A, już wiem, dobra.
No i że... No i że ja dostałem zlecenie, żeby tam zobaczyć.
Rozumiem, rozumiem. Przecież w dwójce też są.
Że ktoś dupnie we mnie z rakiety, a ja się rozbiję. I potem będę musiał sobie bez broni radzić, ich rozdupiać. No i żeby... A,
W dwójce było tylko jedna taka mapa z zombiakami.
a tu jest od przedostatniej gry, e, misji do chyba koń, do chyba nieskończoności.
Czyli możesz całą mapę?
Nie.
Tu ile map tam jest?
Bo to jest jedna wyspa.
Bo tam jest tylko jedna, tam y, ta główna b- y, w tym y, w zombiakach w Saints Row dwójce jest tylko jedna mapa, to jest ta taka mapa z tym. E, jak to się nazywa? Kurde, czekaj, zbanuję jednego. Bo tutaj... O,